Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie film Fantastyczna czwórka, pierwsze kroki. O!
Znani są na całym świecie.
On kłamać! Ja ich nie znać!
Przed państwem Fantastyczna czwórka.
Ja mam jeszcze brawa bić? No nie! Tak się nie bawimy. Nie zgadzam się.
Nie zgadzam się! Oto pan fantastyczny.
Oto pan stary. A to pani stara.
Niewidzialna kobieta.
A tu macie tego gorącego wujka.
Ludzka pochodnia.
Nie. To źle tak zmiało, nie. Poczekaj, nie, nie. A tutaj macie tego większego gościa z rodzinki.
Ale to tak naprawdę nie jest mój tekst.
No.
To czas na łomot!
Na pewno tego chcesz? Bo ja bym nie chciał dostać łomot.
Niedzielna kolacja nie może czekać. Jedzmy.
No właśnie, dobrze prawi. Trzeba się nażreć. Bo jak nie się na żarty, no to nie ma czasu na żarty, no.
Zwiastuje jego przyjście.
Jakby to powiedział Shrek.
Nie zgadzam się! Hej, co to jest?
Gówno!
Ocalicie nas?
Zegar tyka. Wszystko będzie dobrze.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I ochronimy nas wszystkich.
Brawo, panie stary, udało się wreszcie dobrze prawić. No brawo dla siebie.
Jaki mamy czas?
Nie!
Powiedz mi, jaki mamy czas?
Nie, Johnny!
No powiedz!
Ale ja nie chcę!
Gadaj!